Szukał tam prędkości, potem też było to widać chyba na trzecim okrążeniu, kiedy tam gdzieś wyniósł się na tym pierwszym łuku tutaj bardzo szeroko, tam gdzieś próbując znaleźć trochę tej prędkości, także ja mam nadzieję, że w kolejnych startach będzie już można e, faktycznie tam szeroko pojechać i Tomek tam będzie próbował rozpędzać swój, swój, swoją maszynę. A w tej chwili z drugiego pola będziemy mieli Janusza Kołodzieja, z drugiego pola, z którego wygrał Jason Crump. Także miejmy nadzieję, że tutaj Janusz też będzie potrafił z tego pola dobrze wystartować i pojechać. Po jedynce, którą przywiózł, na pewno mamy apetyty na coś więcej, także myślę, że będzie, będzie to ciekawy bieg, tym bardziej, że startują Nicki Pedersen, Rune Holta i Kenneth Bjerre również w tym wyścigu.
Bjerre z dwoma punktami i zmierzy się teraz z Rune Holtą z pola zewnętrznego. Najlepszy dorobek z tych ścigantów, których teraz obejrzymy, ma Janusz Kołodziej. No i
No Niki tylko z jednym punktem też musi w tej chwili szukać punktów i musi spróbować wygrać ten bieg z tego pierwszego pola.
ciągle mamy nadzieję, że Janusz Kołodziej tutaj w tym wyścigu zrobi duży krok w stronę półfinału. Patrzmy na niebieski kask, na drugie pole startowe. To jest wyścig numer dziesięć włoskiego turnieju. Janek, dobre wyjście, dobre, dobre do krawężnika teraz. Ach, Niki nie dał tam rady. Niki czy zetnie, czy przytnie Kennetha Bjerre. Ach, jak Bjerre się fantastycznie przedarł, ale w końcu e, łapie też dobrą przyczepność dla tylnej opony. Janusz Kołodziej, dobre drugie miejsce, teraz będzie omijał tę szprycę. Musi też uważać, bo Niki, taki Niki atakujący zza pleców, to jest zawsze wielkie, wielkie niebezpieczeństwo. Za szeroko teraz pojechał. E, Niki znowu tutaj próbuje się wciskać pod lewy łokieć, ale widać, że jego maszyna wcale nie jest taka szybka. To ta determinacja, to ta dzikość, to ta wściekłość, ale Holtański teraz zaczyna kąsać Nikiego Pedersena, a więc nie będzie mógł skupić wszystkich swych wysiłków na atakowaniu Janka, a będzie musiał bronić się przed Rune Holtą, który omal teraz nie wpadł tam na bandę. Jeszcze spróbuje teraz Holta zbudować prędkość na dłużej, potem przyciąć, kończą mu się zrzutki, ale miejmy nadzieję, że on to wszystko na trzeźwo jeszcze zobaczy, oceni. Holta, Holta, Holta spróbuje jeszcze zaatakować. Biało-czarna flaga w rękach kierownika startu, a więc chyba już zmian nie będzie. Cieszymy się z tej dwójki, tak jak ze zwycięstwa cieszy się Kenneth Bjerre. On inkasuje trzy punkty, tak my cieszymy się na pewno Janek i cały jego team i cegła z tej dwójki. Jedno oczko Nicki Pedersen, który w dwóch tutaj momentach tego wyścigu był jednak sporym zagrożeniem dla zdrowia i bezpieczeństwa Janusza Kołodzieja. Zero w wyścigu dziesiątym przywozi do mety niestety Rune Holta.
No tak, tutaj Januszowi ten start chyba nie wyszedł do końca tak, jak, tak jakby chciał, natomiast no bardzo szybki tutaj jednak był Kenneth. Trzeba powiedzieć, że Niki jechał dość, dość pasywnie jednak, wydaje mi się, i tutaj no, nie było chyba jednak szansy, żeby, żeby skutecznie ścigał się z naszym, z, Jan, z naszym Januszem i Janusz te swoje punkty przywiózł.
Całe szczęście, chciałbym powiedzieć.
A Rune Holta tu ze startu, no po prostu fatalnie, tak? trzy cztery metry za, za zawodnikami.
Umiejętnie musiał też tutaj Janusz jechać, żeby nie wpadać we w szprycę spod tylnego koła motocykla Kennetha Bjerre, bo tam chyba wcześniej gdzieś się zrzutki skleiły, zamieszały i być może nie było tam już nowych na jego goglach. Wielka radość taty Kennetha Bjerre, Iwana. Proszę bardzo, Kenio ma na swoim koncie